Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Czaberdach i zgodnie z zapowiedzią mam zamiar udać się w to miejsce do snorków, zabrać skrzynkę z jakimś sprzętem dla jednego gościa. Z tego co pamiętam, to nawet za tą fatygę on część tego sprzętu będzie w stanie mi oddać za frajer i będą to jakieś prawdopodobnie ulepszone czy armory, czy bronie. Więc może się opłaci ten wypad. No, come on, come on, come on. Flash. Gdzie ty jesteś? Chyba zasięg nie ten. Żadnego więcej. O, gdzie? Tu. Chodź tu, chodź tu, mały. Ja wrócę po tamtego. A, uciekł, dobra. No to lecimy do tego gościa. Sprawdźmy tylko, czy na pewno do mnie nie biegnie. Nie. Bierzemy. Na tą <laughs> farmę na razie się nie wybieram. <clears throat> Za żadne skarby świata. A na flesze to jest darmowa kasa. Mam już 55 tysięcy. Brakuje mi niecałe 20 patoli na lepszy armor. Oczywiście się zmachałem. A, muszę odpocząć. Co za dziadowski flash. Gdzie on jest w ogóle? Gdzie on pobiegł? Szczerze, to cholera go wie, gdzie on pobiegł. Tam, aż. Oj, nie, to nie ścigam go. Więc dobra, widzimy się przy wejściu na stację paliwową i będziemy pukali do drzwi snorków. Są dziki. Pudło. Gdzie ty jesteś? Ty jesteś tu. Gdzie ty uciekasz ode mnie? Wracaj. No nie, bez jaj. Chodź tu. O, cholery jasny. Nie masz tyle energii, że za tobą ganiać. Gdzie? Gdzie ty jesteś? Tu. No nie, poważnie będę tak za nim biegał? Jeszcze nie widząc go? Tu. No, oczywiście się musiałem zmęczyć. Tu jestem, dziadygo.
Okej. Dobrze, to cię załatwiło. Szybki sejwik. Jeszcze był gdzieś drugi dzikuś. Dzik jest dziki, dzik jest zły. O, jest. Ło, jaki zwód zrobił. Giń, szmaciarzu. Nic.
Dobrze, jestem już z powrotem, jestem w pełni świadomy tego, że nagrywam i nieskupiony na walce i mogę gadać. Szukam jakiegoś w miarę sensownego wejścia do tej rozpadliny cholernej. Jak na razie 3 razy tutaj wpadłem, próbując zerknąć. O! Zerknąć w dół. Nie, to jest... No właśnie, to jest, ludzie, bardzo zły pomysł. Próba zeskoczenia tutaj. To mogłoby się udać, ale nie z moim stanem zdrowia, więc wejście musi być gdzieś indziej. Mam zamiar je odnaleźć. Tu? Tu? Może tu? Może tu? Czy to jest snorek? Nie, to nie jest snorek. W każdym razie, żyjemy. Nie widzimy żadnego snorka. A właściwie nie wiem, czy wy go widzicie. Nawet nie wiem, czy ja go widzę. Tak, widzę go. No i ekstra, ten dym po prostu jest cudowny. Pudło, stary. Auć! Dobra, trafił mnie. Chociaż nie, ja granata chciałem wrzucić mu. Poważnie? Najpierw, czy ja go na pewno tam widzę? Tak, rusza się. A więc F5 i łap granata. Pysznie, to go załatwiło. Jeden mniej. Z tego co kojarzę, bo ja już tutaj kiedyś wpadłem do tej dziury, tu powinien być następny, no właśnie.
Jesteś! Już tu wyskoczył mi? O, wyskoczył. Dobra. Tu mam więcej amunicji. Więcej ammo. Dawaj łepetynkę. Snorek. No, wyskakuj, wyskakuj. Wyskakuj tutaj do mnie. Hops, hops. Padł. Jest następny. Mamy nogę snoreka. I tu był jeszcze jeden snorek. Nic. Tu tych snoreków będzie zdecydowanie więcej. Przeładować. To jest zdecydowanie rozsądna rzecz. Przeładować. Tak. Nie wiem, czy sprawdzać te odnogi. Czy to nie za wcześnie, żeby się ładować w odnogowe łażenie. Tu w każdym razie mamy jakieś wyjście albo wejście. Dobra, tu mamy wejście i wyjście zarazem, a tu nie wiem, co tutaj mam. Nie wiem, czy one światło widzą światło. Wybiegamy. Auć! A skąd on? One widzą światło w każdym razie, więc po cichutku. Tak też je widać. Wy pewnie gówno widzicie. No nie, bez jaj, poważnie. Od razu na trójkę przełączamy. Gdzie on jest? Tu. No ale strzelanie na oślep. Ło. W przypadku snorków strzelanie na oślep nie jest najmądrzejsze. Przeładowywuj, oczywiście się zmachałem. Skąd? Stąd. Ła. Gin, szmaciarzu. Dobra. Żyje. On nie. Żyje on jeszcze. Jak on wstał? On wstał.
Dobra, oberwał. Uspokój się, Marek. On stąd będzie wyłaził. Zmarł. Teraz już na pewno zmarł. Sejwik. A to będzie tu. W tym aucie. Świetnie. Co to wszystko? Poważnie? To wszystko, co tutaj mogłem znaleźć? Tyle, kurde, starań, tylko po to, żeby znaleźć praktycznie nic? Sorry ludzie, nie wiem, o czym gadałem, ale właśnie w tym momencie, jak chodziłem w tych ciemnych korytarzach, bojąc się zewsząd snorków, jestem praktycznie, można powiedzieć, sam w domu. Siedzę sam w pokoju i nagle mi z tego nizowego włączyło dzwonek do drzwi, który tak naprawdę nie działa. I nie wiedziałem, co się dzieje w ogóle. I miałem pełno w gaciach, że snorki do mnie przyszły. Wow. Dobra, teraz to się zgubiłem. Dobra, dobra, jest. Nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, gdzie jestem, gdzie mam biec, co się dzieje, skąd. Widzę go. Uff, ale mnie przestraszył. Skąd? O Jezu. Nie, to jest masakra, ludzie. Nie wiecie, jaki to jest klimat, kurde. Łazić w tych korytarzach, w ciemnym pokoju, zasłonięte żaluzje, okiennice, co się da, jest zasłonięte. O, i tu nagle snork cię atakuje, a ty nie wiesz w ogóle, gdzie jesteś i co się dzieje. Gdzie on był? Ja w ten korytarz gdzieś poszedłem. Dobrze, że przynajmniej mogę do was gadać, bo... Poważnie? Snorku. Nie widzę cię. Sorry, stary, ale nie widzę cię, autentycznie. Auć, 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 biegnij. Żyję, ja żyję. Oczywiście nie mam... Gin szmato! Aj, ile w niego można walić? Od góry go wezmę. Cicho, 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 cicho. Cicho, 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 cicho. Cicho, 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 cicho. Gdzie on jest, do cholery? Skąd ten dziadyga wyskoczył? Stąd gdzieś. Nie stąd. Skąd on wyskoczył? Niech mi ktoś powie. Dobra, zaraz się dowiem.
Auć. Auć, nie widzę go. Nie, nic nie widzę. Nic nie widziałem. Nie wiem skąd. Dalej nie wiem, skąd on wyskoczył. Dobra, ludzie. Widzę go. Tego bydlaka i mam już naprawdę powyżej dziurek w uszach strzelania do niego. To jest makabra po prostu. Próbuję go granatem załatwić. To się... Nie udało się! Nie wiem, na czy go drasnąłem. Kurwa mać. Dobra. No i tak ciągle. Sorry, ludzie. Więc tak, latarka. Widzę go. Troszkę do przodu. Quick save. Broń. Strzał. Trójeczka. Aj, źle, źle. Zły pomysł. Powiedz, że nie żyjesz. Udało się. Kurde, przyszła mi ochota na... Aj, tu jest wyjście. No tak. Dobra. Ludzie. Jeżeli tam cokolwiek więcej było, to mi powiedzcie, napiszcie. To ewentualnie się wrócę w tą miejscówkę, jeżeli tam warto było coś jeszcze wziąć. Natomiast 4 snorki na dole naprawdę dały mi nieźle się we znaki. Ja będę szedł na Skadowsk, ponieważ zostało mi już tutaj tylko ten crash site, co jest dla mnie na razie niedostępne i fizycznie, i psychicznie. Nie jestem gotowy na spotkanie z tyloma snorkami naraz, nie z tym uzbrojeniem i nie jestem gotowy przejść, gdzie się znajduje ta spalona farma. Tu. Nie jestem gotowy przejść przez te ognie, żeby się dostać na te plateau. A tutaj coś mnie, o Boże, psychicznie bardzo atakuje. Pseudosobaka. Oraz... Tak, tylko pseudosobaka.
Tak ona mnie już chyba psychicznie troszkę atakuje. Nie może się do mnie dostać. W sumie to mnie cieszy. No ale co, ona będzie tak krążyć? Dobra. Quick save w imię Boże. Snork. Nie ma sprawy. Snorka się nie boimy. Przed snorkiem uciekniemy. Ło, chyba. No bez jaj. Idź. Dobra. Żyjemy. Quick save. Okej. Kolega się pytał, na ile strzałów są snorki, więc to już jest piąty strzał. Na 6 strzałów z tej strzelby. I widzimy się na Skadowsku. W takim razie ludziska.